Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Jak co roku Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Kępnie poszukuje kandydatów na rodziny zastępcze. Do czerwca można zgłaszać swoje kandydatury. To kolejna akcja, która ma na celu pozyskanie jak największej liczby kandydatów, którzy chcieliby pełnić funkcję rodziny zastępczej. Kandydaci przejdą specjalne szkolenie.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Kępnie po raz kolejny ogłasza nabór na kandydatów do pełnienia funkcji rodziny zastępczej zawodowej. Szkolenie odbędzie się tutaj na terenie naszego centrum. Nabór będzie trwał do 10 czerwca tego roku. Szkolenie odbędzie się w miesiącach lipiec, wrzesień w formie warsztatowej. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Nabór na kandydatów na rodziców zastępczych potrwa do 10 czerwca. Szczegóły w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Kępnie.